Więc tak, wolność. Wo- hmm. Znaczy nie mogę powiedzieć, dla mnie nie ma wolności w tym kraju akurat, bo chociażby za wygląd, kiedyś wyglądałam inaczej, znacznie gorzej. Mm, chociażby za wygląd mm, jesteśmy bardzo y, spychani na margines, marginalizowani. Y, ludzie dziwnie się na nas patrzą, w ogóle dziwnie reagują na naszą subkulturę. Mm, dodatkowo uważam, że do końca tak wolność słowa też nie istnieje, bo nigdy nie można, znaczy nie chodzi o obrażanie drugiej osoby, nie? Ale nigdy nie można powiedzieć do końca, co się tak naprawdę myśli. I żeby, żeby, żeby pokazać, kim się jest naprawdę, trzeba mieć dużą odwagę, a w tym kraju właśnie ludzie odważni są różnie postrzegani. No, a czym jest wolność? Wolność jest tym, że mogę się sama wykreować właśnie jak chcę, yy, że mogę wyglądać jak chcę, słuchać czego chcę, że mogę mówić co chcę, właśnie zaznaczę jeszcze raz, bez obrażania innych, bo niektórzy to chcieliby chodzić, obrażać, w ogóle przeklinać, krzyczeć przekleństwa, to nie jest wolność do końca.